Cześć dziewczyny, jak widzicie, aura świąteczna udziela się również mi. Postanowiłam zostać elfką, pomocnicą świętego Mikołaja, ale też pomogę i Wam, ponieważ dzisiaj pokażę Wam kilka stylizacji, które sprawdzą się na święta. Zostańcie ze mną. Pierwsza propozycja to czerwona sukienka idealna na wigilię w domu, ale również w pracy. Sukienka ma długie rękawy, ołówkowy dół i pasek, którym można sobie podkreślić talię. Przepiękna, urocza sukienka beżowa w kropki. Cała jest stworzona z tiulu, duża ilość marszczeń. Dla dziewczyn odważniejszych, które chcą pokazać swoje nogi, w niej na pewno zrobicie piorunujące wrażenie. Polecam do niej założyć czarne, klasyczne szpilki. Sukienka o ołówkowym kroju w kolorze butelkowej zieleni, czyli kolejny świąteczny kolor. Można do niej zaszaleć z dodatkami, na przykład świecącymi kolczykami lub takimi szpilkami czarnymi z ozdobnymi elementami. Teraz pora na klasykę, czyli na białą koszulę. Ta jest odrobinę szalona, ponieważ ma falbankę na rękawie. Połączyłam ją z tiulową spódnicą i do tego dodałam delikatne sandałki. Kombinezon w pięknym czerwonym kolorze z głębokim dekoltem, w kształcie klepsydry, która sprawdzi się na każdą sylwetkę. Do niego dobrałam kamelowe szpilki. Teraz coś dla miłośniczek świecących sukienek. Sukienka w kolorze złotym, niewielka stójka na plecach, zapięcie na jeden guzik, wykonana z plisowanego materiału. Przepięknie do niej sprawdzą się szpilki w kolorze czerwonym. Pora na sukienkę w stylu retro z długimi rękawami. Roztuszowany, plisowany dół doda Ci mnóstwo wdzięku. Kreacja ma płytki dekolt, a przy szyi zdobi ją wiązanie. Do niej dobrałam szpilki w kolorze czarnym. Kochane, to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobały stylizacje i że zainspirujecie się nimi. Na stronie znajdziecie oczywiście dużo więcej. Tymczasem ja lecę piec pierniczki.